Niekończące się łany zboża, spokój, bliskość przyrody, zżyta społeczność, sielska cisza, wieś. A może raczej zawistni i ciekawscy sąsiedzi, bieda, chęć szybkiego wzbogacenia się, niekończąca się praca w polu i wieczne niesnaski ze współmieszkańcami. Polska wieś.
Co jest?
Sprawa jest.
Filmowcy chętnie wybierają prowincję na miejsce swoich filmów. Tu życie czasem daje bardziej w kość niż w mieście. Tu wieść rozchodzi się w mgnieniu oka. Tu czasem łatwiej, opowiadając o niewielkiej społeczności, niczym w soczewce, przedstawić konflikty, ludzkie żądze i emocje.
Proszę Państwa, start!
Będzie festyn, będzie miłość i zazdrość. Maraton tańca Magdaleny Łazarkiewicz z Joanną Kulig i Olgą Frycz to świetna komedia, w której polskiej wsi reżyserka przygląda się łaskawie, z lekkim przymrużeniem oka.
Można wygrać całkiem nowe super auto terenowe.
Również znakomity Święty Interes to pogodna opowieść o wiejskich przedsiębiorcach, którzy zwietrzyli świetny biznes. Już nie tak wesoło i pogodnie będzie w domu złym, linczu czy milionerze. Wieś jest tu miejscem piekielnym, gdzie ludzka zazdrość i zawiść prowadzi do tragedii.
W poprzedni piątek w tej spokojnej na pozór wsi wydarzył się dramat. Sześciu miejscowych dokonało linczu na współziomku miejscowym, wieloletnim recydywiście.
Oglądaj w Kino Polska filmy o polskiej wsi. Maraton tańca.
Przepraszam, to jest damska toaleta. Przecież to jest jeszcze dziecko. No dziecko, nie dziecko, ale płci męskiej.
Święty Interes.
Ty nie myślałeś, żeby się tu przeprowadzić? Nie.
Znachor.
Oj, baba ci potrzebna i dzieci.
Wesele.
Zobaczysz, jak ich skręci, jak zobaczą.
Milioner.
Chluśniem, bo uśniem, trzaśniem, bo zaśniem.
Lincz.
To co wy tam z dziadkiem nie umiecie poradzić?
Dom zły.
Tylko sprzedawać i biznes robić. Komu? Przecież tu co drugi pędzi.